No myślę, że dość atrakcyjne.
Chwilę, no co wy, jeszcze chwileczka.
Dni Bobolic trwają 3 dni. Dzisiaj jesteśmy w sobotę w finale tych obchodów. One się odbywają w tym roku pod hasłem Eko Dni Bobolic. Dlatego też mamy od samego rana tutaj dzisiaj już taką ofertę dotyczącą właśnie poszerzenia wiedzy dotyczącej ochrony przyrody poprzez zabawę dla dzieci na przykład.
Mi tak się wydaje, że może my taką próbę zrobimy. Słuchajcie, proszę teraz, aby wszystkie ręce były w górze. Rączki, rączki do góry.
Więc taki namiot od rana jest czynny, gdzie są konkursy z ciekawymi nagrodami.
I w lewo, w prawo, w lewo, w prawo.
Dorośli mogli przyjść, wymienić sobie żarówki na eko.
Słuchajcie, teraz 5 przysiadów.
No i mamy pojazdy, takie te elektryczne firmy Mojsuk można zobaczyć bez wyjeżdżania do salonu, jak one się prezentują.
Nie no, żartowałem z tymi przysiadami, no co wy, spokojnie. Nie tak źle nie będzie.
No a tutaj na hali widowiskowo-sportowej właśnie takie eko.
Słuchajcie, a znacie Ona czuje we mnie pieniądz.
Tam są rower eko, świetna sprawa, symulatory na przykład różne gier, symulatory Formuły F1, no i to takie miasteczko BRD, gdzie z samochodami elektrycznymi dzieci samobieżnie posługując się, poruszając się mogą poznawać zasady poruszania się po drogach.
Tak. No to może zaśpiewacie? No dalej, dalej, dalej. Wystroiła się. I dalej, dalej, dalej. Patrzy. Coś słabiutko, jeszcze raz. Ona czuje.
Świetna sprawa, bo tam i sygnalizacja jest prawdziwa, i rondo jest prawdziwe, więc można zażyć takiej fajnej i emocji, ale też i zobaczyć jakimi, bo to są maluchy, które tam są, przecież to są 4-, 5-, 6-latki, jakimi zasadami trzeba się poruszać.
Wystroiła. I? Bo? Słuchajcie, tutaj te dwie panie to wszystko znają naprawdę. Ja nie wiem, jakie to próba.
Przez różne właśnie konkursy, bo tutaj były i konkursy, ale i zawody dla grupy na przykład strzeleckiej z klubem Kurta, dla bicyklistów był rajd dookoła Bobolic, dzisiaj przecież się odbywał, zawody wędkarskie, rozgrywki trójek takich piłkarskich w zakresie dzieci i młodzieży.
A w tym momencie zapraszamy tam do białego namiotu, jeśli ktoś chce zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Tam jest fotobudka postawiona. To później, to później, tak, proszę pani. Zapraszamy do Wesołego Miasteczka, gdzie można się pobawić zarówno i małych, i dużych.
I to, co tutaj się dzieje na placu, że jest wspólne biesiadowanie.
Tak, tak, druga strona.
Próbowaliśmy przygotować taki jeden duży namiot dla wszystkich.
Tak, dlatego nie...
No wszyscy się nie pomieszczą, ale to jest duży namiot, gdzie jednak duża ilość osób wchodzi. To są właśnie te integrujące i to jest bardzo ważna sprawa, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy tak czasami no, lepiej się zamknąć w domu, bo mi się nie chce, bo może nie warto, prawda?
Oczywiście, że tak.
A i też pod względem takiej jakiejś no, różnego podejścia do spraw gospodarczych, politycznych, no jednak jesteśmy trochę skłóceni ze sobą i takie spotkania przybliżają, bo się bardziej poznajemy, rozmawiamy i okazuje się, że to wcale tak nie jest, jak wcześniej myśleliśmy.
Tak, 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 idziemy tam do was, idziemy tam do was, nie przeszkadzamy już więcej.
I to jest bardzo ważny element tego. Ja bym chciała tak, żeby dzisiaj fajnie się wszyscy wybawili przy tej muzyce dyskotekowej z tymi zespołami disco polowymi, bo to są te zespoły, przy których my się bawimy fajnie. No a już od jutra na pojutrze przede wszystkim, żeby zrealizowały się ich marzenia, żeby wiemy o tym, że marzenia no najbardziej, jak one się realizują, zależy od nas samych. Myślę, że są dobre tu warunki w gminie Bobolice, żeby te marzenia realizować, tylko też dużo zależy od nas samych, czy my chcemy. I tych wyzwań życzę im, żeby im się chciało realizować marzenia.